No dobra.
Czyli odpowiedź A. No dobra, dobra.
Czyli mamy treningowe zadania. Powiedziałeś, że jest ich tutaj ile? sześćdziesiąt?
E, Około.
Około sześćdziesiąt.
Przynajmniej co najmniej A B C, tak.
No dobra, ale są po jednym punkcie. No, trzaskamy jedno za drugim.
Będzie odpowiedź pierwsza.
<clears throat> Dobra, jest trzy do trzydziestej razy dziewięć do dziewięćdziesiątej. Jest pytanie, ile to się równa. Więc trzy to jest trzy do drugiej i dopiero potem do dziewięćdziesiątej.
Mhm.
To znaczy, że ten dwa trzeba pomnożyć przez dziewięćdziesiąt.
Tak. Mnożyć.
Czyli tak naprawdę będziemy mieli trzy do trzydziestej razy trzy do sto osiemdziesiątej.
osiemdziesiąt. To się równa trzy do...
Tak? sto osiemdziesiątej trzeciej.
Mhm.
Tak? Dlatego, że jak masz, jak masz x do potęgi a i do potęgi b, to to jest xa razy b.
Mhm.
Tak? A oczywiście jak masz, jak masz, nie wiem, x do a razy x do b, to wtedy to jest xa plus b. Tak?
Mhm.
Czyli, nie, przepraszam, kurczę, do dwieście dziesiątej, tak?
Mhm.
Zgubiłem jedno zero. Jest takie rozwiązanie? Jest. Odpowiedź A. Tak, jeszcze obejrzeliśmy. Po każdym zadaniu jest reklama oczywiście. No, może być. Dobra, next one. No co my tu mamy? <clears throat> trzy do osiem trzecich
Tak, to jest potęga. Tak, tak, tak.
razy pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięć do jednej drugiej, tak?
Nie, do dwóch.
A, przepraszam, do dwóch. No dobra. To co? <clears throat> Pierwsze na razie zostawiamy w spokoju. I teraz tak. Dziewiątka to jest trzy do kwadratu i potem jeszcze raz do tego kwadratu, tak?
Mhm. Mhm.
I jeszcze trzeba wyciągnąć pierwiastek trzeciego stopnia. To znaczy, że to wszystko jeszcze do potęgi jedna trzecia.
Mhm.
Czyli tak naprawdę będziemy musieli przemnożyć to wszystko, co tu jest.
Czyli cztery razy jedna trzecia będzie.
Tak, czyli wyjdzie, wyjdzie trzy do czterech trzecich. Eee, I to nas powinno zadowalać. Bo tu będzie osiem trzecich razy trzy do czterech trzecich, czyli mamy trzy do dwunastu trzecich, czyli mamy trzy do czterech.
Czterech.
A trzy do czterech to jest trzy do trzeciej to jest dwadzieścia siedem. Bo trzy razy trzy to jest dziewięć, tak? Razy trzy to jest dwadzieścia siedem. I dwadzieścia siedem razy trzy to będzie sześćdziesiąt plus dwadzieścia jeden. Wydaje mi się, że to będzie osiemdziesiąt jeden. Jest taka opcja?
Hmm? Gdzie jest na pewno trzy do czwartej.
<clears throat> trzy do, trzy do czwartej.
<laughs>
Cześć, sekundkę. Wiem, co się dzieje. Tak, słucham?
Tak, słuchaj, bardzo miło, że dzwonisz. Twój tata uprzedzał, tylko ja mam taką prośbę, ponieważ ja w tej chwili yy, uczę, uczę, że tak powiem, matematyki do matury, siebie, siebie i kolegę, który siedzi obok. Pozwól, że do ciebie zadzwonię po dwudziestej, dobrze? Super, bardzo fajnie. No to trzymaj się, cześć. Tak, ten ktoś miał do mnie rzeczywiście zadzwonić. <clears throat> Bardzo miło, że to zrobił. Dobra, teraz logarytmy. Tylko słuchaj, bierz długopis i tam.
Yy, mogę pożyczyć?
Oczywiście. Proszę bardzo. Logarytm dwadzieścia cztery. Liczba logarytm dwadzieścia cztery jest równa. Mm.
dziesięć do jakiego... A, bo to jest takie coś.
I tak, teraz mamy, <clears throat> mamy sto pięćdziesiąt różnych rozwiązań. To może, może pokażemy te rozwiązania. Tak, na sekundę. Nie wiem, czy...
Światło odbija.
Eee, tak, dobra, nic z tego nie będzie.
Yy,
Dobra, nie, to, to potraktujmy to jako żart, tak? Który z nich tutaj jest? Czy z w odpowiedziach w ogóle tak, tu mamy logarytm dwadzieścia cztery. Co to znaczy? Jaka jest podstawa tego logarytmu?
dziesięć.
Dobra, okej. I oni to rozpisują jako, jako sumę logarytmów, ewentualnie różnicę logarytmów.
Mhm.
A kiedy, kiedy tak możemy zrobić? Jak to było? Ten taki podstawowy wzór, jak mamy logarytm a razy b, to rozumiem, że możemy napisać, że to jest logarytm a plus logarytm b, tak? Dobrze pamiętam? Czy coś kręcę?
Mhm.
A jak jest, a jak jest logarytm z a przez b, i to chyba wynika z tego, że wykładniki się dodają.
Czyli...
To jest dokładnie ten sam wzór, co tutaj. Tylko zapisany logarytmami.
Mhm.
Nie? A jak masz logarytm a przez b, to jest logarytm a minus logarytm b. Czyli tak naprawdę jest to dość prosta sprawa, bo trzeba tylko się zastanowić, która z tych dwóch liczb dwa razy dwadzieścia daje czterdzieści, to jest za dużo. sześć razy dwa daje dwanaście, ale tu jest jeszcze dwójka. Jeżeli dwójka stoi przed logarytmem, to, yy, to tak naprawdę, właśnie, co, co to oznacza?
Że się mnoży chyba po prostu to, co jest na końcu, tak?
Co to znaczy, że mamy jakieś n razy logarytm na przykład z x? Czy to nie jest przypadkiem logarytm z x do n tej?
Ja z tego co pamiętam, to to mnożyło się, yy, a nie właśnie potęgowało.
Nie wierzę.
Znaczy to też jest możliwe.
Wynikiem logarytmu jest potęga, do jakiej trzeba podnieść podstawę, żeby dostać tą liczbę. Więc bardziej naturalne byłoby, jeżeli ten cały logarytm, ten wynik mnożymy jeszcze przez n, to bardziej naturalne jest umieszczenie tego tutaj. I teraz, żeby się upewnić, to należałoby sięgnąć po yy, wzory... Nie, to jest poczta, tak? Przepraszam.
Może tu otworzyć.
Jakbyś jakąś, i tak, jakbyś otworzył inną przeglądarkę. Wiesz co, ja jestem prawie pewny, ale weź sprawdź, znajdź po prostu plik z e, matematyka, wzory matura, wzory matura, tak? A ja przyjmę, że to jest to i moim zdaniem to, yy, to będzie prawidłowa odpowiedź w tym drobnym zadanku. Jest taka, że, że skoro dwa logarytmy z dwóch to jest to samo, co logarytm z dwóch do drugiej, czyli logarytm z czterech, to w takim razie logarytm z dwudziestu czterech można zapisać jako logarytm z, z sześciu, dodać dwa logarytmy z dwóch, bo to tak naprawdę będzie oznaczało sześć razy cztery i da nam dwadzieścia cztery. I to jest chyba odpowiedź. No, proszę, zobacz, masz ten wzór.
Mhm.
Już miałem rację. Jeżeli jest mnożenie przed, to, to R musi trafić nad X.
Dobra.
Dobra, wiesz co, i, i, ten, moglibyśmy to zostawić w zasadzie.
Zabierze to sobie w sumie.
No, tu ci to napisałem w tym miejscu. Dobra, to mamy tam tą zakładkę i wracamy z powrotem do zakładki z zadaniami.
To jest, byłoby odpowiedź B. Jako prawidłowa.
Tak, byłaby, tak, odpowiedź B jest prawidłowa. <clears throat> Jedziemy dalej. I teraz co? Czwórka. Są ciągle zadanka po jednym punkcie. Premiowane bardzo tanio. Liczba trzydzieści. trzydzieści równa się P procent z osiemdziesięciu. To ile się równa trzydzieści? No to rozumiem, że w takim razie trzydzieści to się równa um, P procent z osiemdziesięciu. Aha, i tu mam takie dziwne odpowiedzi. Ale nic nie wiemy o tej, o tym, ile to jest P. No dobra, ale ponieważ procenty się wyraża z reguły w, z reguły w, od zera do stu, to to oznacza, że Jeżeli trzydzieści jest jakimś procentem liczby osiemdziesiąt i powiedzmy pięćdziesiąt procent z osiemdziesięciu to jest czterdzieści, tak? To trzydzieści to jest trochę mniej niż połowa osiemdziesięciu. Tak? Więc na pewno yy, to jest mniej niż pięćdziesiąt, ale nie wiadomo. Okej. Znaczy tak naprawdę to jest to banalne yy, yy, matematyczne równanie. P procent w tym momencie to się równa po prostu trzydzieści podzielone przez osiemdziesiąt. Tak? Tylko że razy jeszcze sto procent. Tak? Taki jest oficjalny zapis, czyli to jest trzy ósme tak naprawdę. I teraz, <clears throat> teraz powinniśmy spróbować zbliżyć ten ułamek, na ile się tylko da, do ułamka dziesiętnego. Tak naprawdę możemy tu spróbować go, nie wiem, pomnożyć licznik i mianownik przez dziesięć ósmych. Wtedy na dole będziemy mieli po prostu dziesięć, a na górze będziemy mieli trzy razy dziesięć ósmych, czyli będziemy mieli trzydzieści podzielić na osiem. A trzydzieści na osiem, trzydzieści dwa to są, to są cztery ósemki, tak? A trzydzieści na osiem to jest mm, dwadzieścia cztery to są trzy ósemki, czyli to jest trzy i sześć ósmych, tak? trzy i sześć ósmych na dziesięć.
Mhm.
Tak? Czyli, czyli sześć ósmych to jest prawdopodobnie coś w okolicach yy, siedmiu dziesiątych, coś takiego. Czyli w dużym przybliżeniu to jest trzy przecinek siedem na dziesięć, czyli to jest w dużym przybliżeniu po prostu zero przecinek trzydzieści siedem, czyli trzydzieści siedem procent. Teraz odpowiedzi mamy, no trzydzieści siedem jest mniejsze od czterdziestu, to nie jest na pewno równe czterdzieści, nie jest to czterdzieści dwa, nie jest większe. Odpowiedź A. Odpowiedź A mniejsza od czterdziestu procent, tak? A dlaczego? <clears throat> Można by w drugą stronę oszacować. Ile to jest czterdzieści procent z osiemdziesięciu? A czterdzieści procent z osiemdziesięciu to jest po prostu cztery dziesiąte razy osiemdziesiąt, tak?
trzydzieści dwa.
Czyli to jest yy, tak naprawdę po prostu trzydzieści dwa, tak?
Mhm.
Yy, a nam wychodzi trochę więcej.
Mhm.
Tak, bo gdyby to było trzydzieści dwa, to tu nam powinno wyjść dwie dziesiąte, czyli tu będzie mniej więcej jedna piąta, czyli nie sześć ósmych powinno być, a trzy ósme, tak? Czy coś takiego. No dobra, no mniej więcej.
Dobra, następne zadanie jest podobne. cztery procent z liczby x jest równa sześć. Co to znaczy? To znaczy, że zero, zero przecinek cztery razy x równa się sześć. Nie?
Można też to zrobić tak, że cztery mieści się po prostu w cztery procent mieści się w stu procentach dwadzieścia pięć razy i pomnożyć razy sześć.
No tak, to wszystko jedno. Znaczy, to jest taki pierwszy oficjalny zapis, tak? No bo znaczy taki naj, najbardziej, nie wiem jak to powiedzieć, no oficjalny, tak?
Tak.
Matematyczny. Ale masz oczywiście rację, no. To znaczy, że to znaczy, że sześć razy dwadzieścia pięć powinno dać tą liczbę, ale to dokładnie to ci wyjdzie. No bo jak podzielisz obie strony równania przez zero przecinek cztery, to jest to samo, co byś pomnożył przez dwadzieścia pięć.
Mm.
Czyli wyjdzie ci sto pięćdziesiąt, tak? Jest taki wynik? Jest. Wynik A. Idziemy dalej. Powinniśmy to na czas robić w ogóle. <clears throat> Ale to z długości nagrania filmu będzie wiadomo. Myśmy zaczęli tak mniej więcej pięć po szóste. Patrzyłem na zegarek. Ciekaw jestem, ile nam zajmie zrobienie, przejechanie całej tej... Ile takich zadań jest na maturze? Wiadomo?
Eee, są one na pewno dość liczne.
Okej. Dobra, następna.
Fajne są pierwsze cztery.
Y to sto dwadzieścia procent yy, liczby x. Tak? Czyli y równa się jeden przecinek dwie dziesiąte razy x.
Hmm?
Yy, I teraz, który z tych wzorów jest prawdziwy?
Dobra.
B, nie? No, w sposób oczywisty, tak? Tam sobie zapisali, że to jest x plus zero przecinek dwie dziesiąte razy x. Dobra, jedziemy dalej. Rozwiązaniem równania x minus trzy przez dwa minus x równa się jedna druga. Jest liczba.
Czyli że trzeba znaleźć liczbę, która x minus trzy daje jeden i liczbę, która dwa minus x daje dwa, w tym x musi być takie same i na górze i na dole.
Albo po prostu rozwiązać tą yy, to równanie, bo to jest dość proste. To znaczy taki zapis oznacza, że po prostu, że po prostu to jest dwa razy większe od tego. Tak? No jak masz dwa ułamki, porównujesz, to niekoniecznie musi być tak, że to się musi równać jeden, a to się musi równać dwa. To jest tylko informacja, że proporcja między licznikiem i mianownikiem jest jak jeden do dwóch.
Mhm.
Równie dobrze to się może równać cztery, a to się równać osiem. Tak? Albo to dziesięć, a to dwadzieścia. Także raczej, raczej należałoby to przekształcić w ten sposób, że x minus trzy Yy, bo jak to, jak to robisz? Bierzesz i mnożysz naprzeciwko.
Tak, tylko to było jak najbardziej prawdziwe.
To razy to i to razy to, tak? Czyli dwa razy x minus trzy równa się dwa minus x, tak?
Nieprawdziwe jest takie, że wskazuje dwadzieścia
Czyli dwa x minus sześć równa się dwa minus x, czyli masz trzy x równa się
Ale oni, ale cena, oni patrzą na cenę i nie patrzą, że on ma określoną cenę, tak dwadzieścia sześć kosztuje, a ja teraz sprzedaję dwadzieścia pięć czterdzieści.
dwa plus sześć.
Rozumiesz? Ja chcę, żeby on zobaczył cenę trzydzieści, ale też dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery.
X równa się osiem trzecich, tak?
Żeby miał to porównanie do siebie, a nie porównanie, że ma tam dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt, tylko dwadzieścia cztery.
No i mamy taką, mamy takie rozwiązanie.
Bo on nie widzi relatywnej różnicy w tym. Tylko jak wchodzi na księgarnię na przełom, gdzie ma cenę, załóżmy dwadzieścia siedem, załóżmy, bo oczywiście to jest ważna cena ta katalogowa, bo księgarnie często mają księgarnia właśnie ceny wyrobione i trzydzieści dziewięć.
Tak? No i następne. Mamy następne. O, zadanie ósme.
Czyli on relatywnie widzi to.
Mniejszą z dwóch liczb spełniających równanie x kwadrat plus pięć x plus sześć równa się zero.
Potem wchodzi rabatowy iPad. Albo mam iPad. Puszczamy taką reklamę, że na Facebooku pali się, masz iPada, zniżka dwadzieścia procent na iPada, iPad
Mniejszą z dwóch liczb spełniających równanie jest.
I monitorujemy to, które przychodzą na księgarnię tej reklamy, patrzą cenę dwadzieścia siedem, a za iPada
No w zasadzie no albo delta, albo szybciutko to próbujemy rozbić na ten.
Mhm.
Ewentualnie
Pytanie na iPada. Mamy skierowane do grupy trzydzieści tysięcy osób.
no nie.
Procent osób w ogóle klika, czyli w ogóle nie
Czy tu się da tak policzyć? No dobrze, delta to jest po prostu dwadzieścia pięć minus cztery razy... Delta jest bardzo prościutka, tak? Czyli x jeden to jest minus b minus pięć minus pierwiastek z delty przez dwa, a x dwa to jest minus pięć plus pierwiastek z delty przez dwa. Czyli mamy minus sześć przez dwa mamy minus trzy i minus cztery przez dwa mamy minus dwa.
Ale korzyścią są te przynajmniej maile dostają, tak?
Mniejszą z tych dwóch liczb jest oczywiście ta, tak?
Nie, no. Rozumiem, że te trzysta pięćdziesiąt sześć w tym miesiącu to absolutnie nowe adresy.
Dobra. dziewięć.
No to ja ci nie powiem.
dziewięć. Liczba jeden jest miejscem zerowym funkcji liniowej. Czyli liczba jeden jest miejscem zerowym funkcji, czyli E dla f od jeden ta funkcja przyjmuje wartość zero, tak? To, to, to nic nie oznacza. Jest miejscem zerowym funkcji liniowej, a tą funkcję liniową nam zapisali w ten sposób, że to jest dwa minus m razy x plus jeden. I wynika stąd, że, no dobrze, no to po prostu podstawiamy tę jedynkę tu, przyrównujemy do zera i z takiego przyrównania dostajemy po prostu, że dwa minus m razy jeden, którego już nie piszemy, tak, tu razy jeden, tak, plus jeden ma się równać zero.
Nie, ale Mariusz, ja chcę testować iPadowskie bolesnym testem.
Czyli co? Czyli dwa odjąć m Dodać to jeden równa się zero, czyli minus m równa się co?
Nie, ale Tomek może zrobić
Minus trzy, tak? M równa się trzy.
A, a normalnie by zobaczył cenę dwadzieścia cztery.
Wsio. Jest takie rozwiązanie. D. No dobrze. Rozumiem, że nie mamy żadnych, żadnych uwag do tego, bo jak na razie jest dość banalnie. To przecież tą maturę to ty zdasz w ogóle nie siadając do stołu. No. Myśmy się tak śmiali, że spojrzeliśmy na zadania, to był rok osiemdziesiąty dziewiąty, przy okrągłym stole sobie spojrzeliśmy na zadania i, i w zasadzie po piętnastu minutach matura rozwiązana. No. Tylko potem przez dwie godziny trzeba było kaligrafować te rozwiązania, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, funkcja f jest określona wzorem <clears throat> minus trzy x plus cztery, dwa x minus jeden. Aha, i ta pierwsza jest dla... Ale oni hałasują tam za ścianą. Yy, dla x mniej jeden, a druga jest dla x. Ile miejsc zerowych ma ta funkcja?
Ale będzie tu widział trzydzieści pięć. Rozumiesz?
Hmm. Sprawa jest dość prosta, to znaczy <clears throat> maksymalnie jedynka jest takim miejscem, gdzie ta funkcja się troszkę zmienia, tak?
Mhm.
Bo dla x-ów większych równych jeden masz taką funkcję dwa x minus jeden. Funkcja dwa x minus jeden, tu masz oś y, tak? Przechodzi przez zero. Funkcja y równa się dwa x, no to by sobie szła w ten sposób, tak? Y dwa, dwa x minus jeden będzie przesunięta w dół o jeden, a ponieważ tu jest dwa, to na każdy x ona musi przyrastać o dwa. Czyli jej wykres będzie przechodził przez punkt ten i przez ten, tylko że nas ona interesuje dopiero od punktu x większego od jednego, czyli odrzucamy tą część wykresu i nas interesuje od tego punktu dopiero ta część, prawda? Bo dla x-ów mniejszych od jednego to ma być ta funkcja. A funkcja minus trzy x plus cztery to jest funkcja jeszcze bardziej stroma i plus cztery to ona jest w ogóle przesunięta bardzo wysoko w górę, tak? jeden, dwa, trzy, trzy, cztery, tak?
I co? I...
Masz ten efekt
Znaczy cały ten rysunek oczywiście on nie jest niezbędny do zrobienia tego zadania, to się tak poglądowo go sobie rysujemy. Jeżeli to jest plus cztery, to będzie przechodzić przez ten punkt, bo bez tego plus cztery przechodziłoby po prostu przez początek układu. Będzie przechodziło przez ten punkt i teraz jeżeli tu jest minus trzy, to tempo malenia jest trzy na każdą jednostkę, czyli, czyli w zasadzie będzie przechodzić przez ten punkt. Dlatego, że... O, w ten sposób będzie. Dlatego, że na jedną jednostkę x tu muszą być trzy jednostki y, tak? Tylko że bierzemy wyłącznie ten wykres o tutaj. Coś takiego. No to już z tego wykresu widzimy, że w ogóle nie będzie żadnych, tak?
Może nie ma.
Oczywiście to samo można prawdopodobnie szybciej rozwiązać analitycznie. To znaczy po prostu bierzemy, bierzemy ten pierwszy ten, pytają o miejsce zerowe. No, no to bierzemy tą pierwszą część, piszemy minus trzy x plus cztery, przyrównujemy do zera. No i dostajemy natychmiast, że w takim razie x musi być równe cztery trzecie. Tak? Ale cztery trzecie
Jest poniżej.
yy, no to by się akurat zgadzało. cztery trzecie dla minus... Nie, przepraszam, cztery trzecie jest większe od jedności. Boże, jakieś zaćmienie. cztery trzecie jest... No, zgadza się, no miejsce zerowe jest tu, tak? Tu jest cztery trzecie. Więc to nie należy do dziedziny. Więc odrzucamy to rozwiązanie. Żadnego innego rozwiązania nie ma, bo funkcja liniowa może mieć tylko jedno miejsce zerowe. Tak? To samo robimy dlatego, czyli piszemy sobie dwa x minus jeden przyrównujemy do zera, co oznacza, że x powinno być równe minus jedna druga. Tak? No ale minus jedna druga nie jest większa od jedności, jest tutaj, to jest rzeczywiście miejsce zerowe tej drugiej funkcji, tak? Tu jest... Yy... Nie, przepraszam, to jest plus jedna druga. jedna druga, tu jest cztery trzecie. No i co? No i w związku z czym to rozwiązanie też odrzucam. Tak? Czyli odpowiedź jest taka, że zero. Tak?
To jest odpowiedź.
No to zadanko jest niby ciut podchwytliwe, ale tak naprawdę jest dość proste. Dobra, jedziemy dalej. Rysunek przedstawia wykres jakiejś tam funkcji. A, okej. Przesuwanie wykresów, tak? Y równa się f od x, jest jakiś wykres i tam. Dobra, to teraz robimy przerwę, bo tego się nie da sfilmować.